Na dziesięć lajków wygramy.
Wielokrotnie.
Na dziesięć lajków będzie wygrana.
Brad Pitt haircut.
Widzowie, doradźcie Benjiemu, jaką ma mieć fryzurę na następnym vlogu. To jest Brad Pitt z filmu siedem.
Nie, Brad Pitt, to jest Brad Pitt.
To jest Brad Pitt, nie wiem z jakiego filmu.
Parcika układał.
No, Igorek na przykład wygląda całkiem fresh.
Bo ja wam powiem tak.
No. Ew. Witam serdecznie. Wyglądasz jak emotka okularów przeciwsłonecznych.
Czyli dobrze wygląda.
No dobrze.
Słuchaj, bo dzisiaj jest styl wakacyjny.
No patrz, patrz na ten luz.
Już yy, ktoś by mógł pomyśleć, że... Właśnie, ktoś by mógł pomyśleć, że już lekkie rozluźnienie się wkrada.
No.
Ale dzisiaj gotowy dać siebie wszystko dla żelbetu.
No i to, to właśnie chciałem usłyszeć. Myślę, że ten zawodnik też mnie nie zawiedzie. Ja wiem, gdzie na pewno spojrzy. To nie mam cienia wątpliwości. Dzień dobry. No właśnie.
Nie mam cienia wątpliwości.
Kacperku, pięć słów na dzień dobry.
Pięć słów na dzień dobry.
Tak.
Rozjebiemy ich, tyle wystarczy.
Rozjebiemy ich, tyle wystarczy. Jeszcze jeden.
Kurwa.
<laughs> Oskarku, szybka opinia. Wiktor Gyökeres w Arsenalu. Flop. Flop? Flop. Kurde, wszyscy wieszczą flopa.
Ja nie. Ja uważam, że
Jak tu widzę. Bestia w naturalnym środowisku.
Ja uważam, żeby Arsenal coś wygrał w tym roku, że coś wygra.
Nie wygra, jak zwykle.
Ale uważam, że Gyökeres nie będzie flopem.
And fucking Tom Cruise. Witam serdecznie. I Safari. Witam serdecznie.
Witam, witam.
I witam serdecznie.
Nie było, nie było.
Nie wiem.
E, moim zdaniem Gyökeres strzeli w lidze dziewiętnaście bramek.
To jest prawdziwy sektor V I P. To jest sektor V I P. Okocim to nie jest wasza reklama, a powinna być.
Kacper, byłeś ostatnio na jakimś koncercie?
Nie.
Jak to nie?
No nie byłem.
A ja nagrywam?
Ja mam na ciebie, tak, ja mam na ciebie haki. <laughs> Pokaż szczerze.
To pokaż te haki.
Mam je na telefonie akurat.
Dobra, byłem.
Dlaczego nie chcesz się przyznać?
Cię, ciężko się przyznać, bo byłem na koncercie Króla Latino.
Byłeś? Na jakim? Na, na tym?
Konrad z Kolim z Kolimowcem.
Na skoli. <laughs> Gdzie? Na dożynkach, kurwa, w Bobrach?
Nie, w Poroninie akurat.
O kurwa!
<laughs> Więc bardzo, bardzo się nie pomyliłeś.
Poroniony pomysł. Jak było?
Super show, naprawdę. Wszystko widziałem.
Tak? Ile trwało? czterdzieści minut?
Byłem bardzo daleko, ale wszystko widziałem. Nie, godzinę dwadzieścia.
A to tylko Dysiu. Jaż Dysiu. A może to nie Dysiu, kurwa? A jednak Dysiu. Uuu, ale rękę wystawił jak ja, kurwa. O!
Usprawiedliwienie.
O, ten się jeszcze przepierdolił przed meczem, fajnie. Spoko. Ten się połamał przed meczem, <laughs> też fajnie.
Ale patrzcie, jakie mam gadki fajne.
Ciastka.
<laughs> Can you see this fisherman? It's fucking karpiosz.
Do vloga.
Oj.
Co to? Chyba jakiś statyw zjebany. Zaraz zobaczymy, co z niego będzie w ogóle.
Ulala. Właśnie czemu oni księdza mszę odprawia o zwycięstwo?
Ja tu patrzę, że to już rozmowa z tobą
Dotarłyście.
Co za zamach, przepraszam bardzo, na kibiców.
robiona.
Dlaczego? Zaatakowali autokar z kibicami Żelbetu.
Tak, dokładnie.
To jest profeska.
Całe
A, widzowie, najpierw zobaczcie. Ile?
zero złotych.
Zero złotych. A jak to mówią, za darmo. No nie. I koniec meczu. Widzowie, kochaliśmy was.
Kurwa, znaleźli mnie.
I koniec vloga, nie? No nie. Ostatnie słowa. Ostatnie twoje słowa. Boni.
A to co, to toczek broni?
A. Yes. Hey, what's up, Julia Skibirima?
Pora się ich rozjebać.
Co tam słychać?
Doceniam to, że bramkarz przeciwników jest w różu.
A. Dzięki mama za banana.
Na zdrowie.
Dzięki.
Ty przynajmniej doceniasz, nie to co inni.
No.
Kto?
Perek.
Aha.
Jak mówimy coś złego, to prawdopodobnie na Kacperka.
To najprawdopodobniej jest Kacperek, nie?
No.
Nagrywaj to. Nagrywaj to? No, to była moja main sztuczka, jaką potrafię.
Gdzie jest mój ulubiony zawodnik Żelbetu?
Tam.
Ja mam pytanie, gdzie jest Rudy? Zabrali mi Rudego.
Ej, no autentycznie mógł nie przyjść. Jest!
Zbliżenie. Na najważniejszego zawodnika Żelbetu. I wodzianka też idzie. Jaki program, takie wodzianki.
Ciupsen. Dobrze, że jesteś, bo, bo ktoś musi trzymać obronę pod moją nieobecność.
A jest Kacper chyba, nie?
No ale muszą być dwie osoby.
Chciałem, ale sobie pomyślałem...
Za bramę, bo cię odholują. U, Drake.
Ja się widać nie żegnać.
Że zawsze jakbym pierdolili, to jeszcze
U, Drake, la la la.
Zaciągnął, ale wiesz co, to jest może być naciągnięta historia pod moją.
O, to zajebisty gimbal.
Zajebisty.
Zajebisty gimbal, ja muszę ten.
To jest ten, to jest ten D J I Osmo coś tam? <laughs>
Bonio powiedział, że kupił go za zero złotych z Chin. K G! Chyba... K G! Chyba wiem, czemu kosztował zero złotych. Jest dziubek.
Jest?
Jest.
O, pierwszy, o, biegnie. To nie słyszał tego, co mówiłem. Cześć Dziubek, dobrze cię widzieć.
Całe szczęście.
Już się bałem, że nie przyjdzie. Moi drodzy, wszystko, co działo się w Minidze, po raz kolejny wymazujemy. Ostatni mecz w Heksie tutaj nam wspaniale wyszedł, to było wielkie piłkarskie święto. Dzisiaj jest poniedziałek, więc nie będzie takiej aury, że pójdziemy sobie o dwudziestej pierwszej na bagry. Wtorek. No to chuj z tym. No właśnie, wymazujemy wszystko z góry.
Vamos. Moc.
Co tam, Bonin?
Eee, strasznie niewyspany dzisiaj jestem.
Dlaczego? A bo cię Dysiu obudził za wcześnie.
Dwie godziny dzisiaj spałem. Też, no.
No.
Kurwa no.
Całe dziesięć minut za wcześnie.
No.
Pięć. Gra?
Yy, Indiana fucking Jones <laughs> po roku w Meksyku.
Sombrero.
Gruby już, nie mówię. Kurwa, nie wiem co gorsze.
Hermanito. Brawo, Igi.
Fajnie, Igi.
To musi być brama, kurwa. Wjeżdżamy z golem od razu.
Brawo, Mario!
Aj, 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 zaczyna się zajebiście.
Spokojnie. Zacznie to się, jak stracimy dwie bramki.
Co nagrywa? Który? Ten twój?
Ten, no.
Super Wojty! Dobre!
Dobra, widzowie, nie nagrałem, bo się tego nie spodziewałem. Nie wiem, jakaś strata nasza głupia i gol i, i zamiast dobrze zacząć, to do, dobrze nam wsadzają.
Dobra, spokojnie!
Dawaj dalej swoje!
Nieudane podanie do bramkarza.
Ja się zastanawiam. Żelbetonu Płaszów. Oj.
Brawo, Ale brawo!
Brawo! Rybak! To jest rybak.
Nie! Aj!
To to jest tej rybinio.
Masz to! Nie no, bracie!
Łapy!
Ależ osobistości ostatnio.
Indiana Jones.
Speed, czeku.
Ej, ta miniaturka.
I show slow znaczy.
Kurwa, kto to robił tą miniaturkę?
Ja.
<laughs> Zajebista była, kurwa.
Tupac Shakur, Indiana Jones.
Jak u nich gra, kurwa, na środku Alvaro Soler.
Kto będzie następny? Chuj mi się kojarzą, no.
Nie.
Dawaj za nim, dawaj!
To tak, bra...
Dobre, poszedł.
Ale Bright...
O, Porto.
Super.
Brawo. Kurwa, nic nie zrobił.
Dosz.
Lutuj! Brawo!
Brawo, Bonio!
Patrz!
Dawaj! Jeszcze Mario, brawo!
Kurde, szkoda.
Brawo, Bonio!
Fajnie.
Brawo, dawaj!
Chłopcom wszedł na plecy i się wyjebał.
Olise!
Ale mu chcę upierdolić już.
A bo my nagrywamy na dwa telefony.
No właśnie.
Wow!
Tym.
Incepcja!
Jak pytałem.
Igorka, Igorka!
No!
Dawaj, Igi!
Yeah!
Igor Rutkowski!
Ależ poszedł.
Igor Rutkowski!
Igor Rutkowski!
A przepraszam, Julia. Julka, zrób mu zdjęcie. Jemu.
Jemu, umęczonemu pod pąckim Piłatem.
Słońce gra na naszą korzyść, moje słońca, kochane. Ale najlepsze jest to, że Toczek jest wysoki, to oni nie wiedzą, że nie mamy bramkarza.
Micy.
Super sprawa.
Brawo.
Spój...
O!
Jakby tam jeszcze dziura weszła.
Antony.
Antony, no.
No.
Golkipero robi tutaj. Para piła!
Dawaj, Wojtuś, brawowski!
Patrz!
Dawaj to fucking cruise.
Brawowski, brawo Wojtuś. Łe!
Let's go,
Patrz, co tu się dzieje, patrz, co
Se
Iggy!
się dzieje.
pokręcił. No jebnij!
It's Yeah!
Yeah!
Jesteś legendą!
Lendo!
Hej Oskar, jesteś legendą!
Hejowski, jesteś legendą!
Jesteś legendą!
Jesteś legendą! Benji, chodź, Benji, chodź, Benji, chodź!
Jesteś legendą.
Benji, chodź.
Postaramy.
Noszenie złomu to nie jest taka prosta rzecz.
Złomu.
Bonio, moja mama i babcia oglądają vlogi i jedna i druga mówi, że klniesz jak szewc.
Co tam? A to prawda, no kurwa, py
Kur...
To kurwa prawda, no.
Ej, brakowało, żeby to wpadło jeszcze. Parak idą, parak poszli młodzieżowcy.
Dawaj Benji, dawaj! Ale podbieg.
Pa! Yeah! Zrobił miejsce Igorkowi.
Czy ja ci już to mogę oddać?
Zrób mu zdjęcie.
Plec, plec! A.
Szybkie nogi dzisiaj.
No. Widać, że ta owsianka oddała.
Lutuj!
A. Mario! Paraka piła do Bonia. Dawaj, Bonio! O! Karate Kid! I to dosłownie Kid. Oj, oj. Ile jest? pięć dwa? cztery dwa?
cztery dwa.
Kur. Już zaczynają agresywne komentarze.
Zaraz zacznie się trash talk.
Popularny trash talk. Zaczął się trash talk. Zaczął się tak zwane, tak zwane śmieciowe rozmowy. Jak podobają wam się pierwsze minuty spotkania?
Bardzo nam się podobają.
Pierwsze minuty co? Tak? Gramy już pół godziny?
Szybciej! Super Bonio!
Nie widziałem.
Dawaj Bonio!
Aj!
Nie trash talkuj.
Aj!
Brawo!
To nie było
Doświadczenie pod faul
Nie było faulu za chuj. Co to było? Co to było? Niedolot! Niedolot! Przy następnej zadzióbka. Pierdala te.
Węgle wpierdala. Kurde.
Kurwa, cztery trzy, nie?
Daj na skrzydło, Kacper idzie.
Super!
Kurwa, ten co robi.
Aj. <laughs> Bestia! Mógł mniej rurek zjeść.
Kurwa, on tu jadł rurki.
No tutaj jadł rurki. Aj. Ale mu powiedział. Trash talk. Lutuj! Aj. Gdyby to tylko bestia widziała, co tu się dzieje. A poczęstuję się, dzięki mama. Benji, ty już debiutowałeś, wypuść koszulkę. No. Talarki widzowie. Wasze zdrowie.
Knakson strzeli bramkę teraz, zobaczysz.
Nie, ale gówno.
Na instrukcja. Biegnie, biegnie. Kurwa. Nie no, panowie!
Dawaj, nie daj!
Kurwa mać, no. Brawo, Toczek!
Pierdolę. Jakbyśmy znowu strzelili, stracili po wejściu w
Ja pierdolę, a już było blisko ze cztery razy, a on gra półtorej minuty.
Kurwa, ten pozrywa więzadła zaraz. Pierdolony.
Pierdolę.
Pierdolę, ale ma farta, bym go tak spierdolił.
Stevie G.
Tak bym go zjebał. Ma, ma farta. Ma farta, ma farta, ma farta. Zaraz mu to powiem, kurwa.
K G, kurwa, żałosne to było.
Kurwa, mocne słowa.
Z pięć bramek strzelić.
No ja wiem.
Na szczęście jest Nigorek. Nigi, co tam? Nie udawaj już takiego, takiego zimnego.
No, nonszalancki.
No.
Weź, chłopie, ty umiesz się kiwać, ale weź trochę chłodnej głowy.
Właśnie ostatnio jakoś lepiej szło, nie?
No no. Wystar wystarczyło Julii Skibidibie pożyczyć dziubę i się spierdoliło.
Dobrze jest, grajmy tak.
Kurde, Knakson ma tu taką aurę na tym boisku, szkoda, że nie na boisku, tylko że jak leży.
A dziuba co idzie zrobić?
Kupę.
Plec, plec!
O kurwa.
Tak! Pobudka!
Rozwiązał kontrakt, nie? Oglądałeś vloga?
Po!
Tomku!
Ja się obracam już tylko no, widzę ten, głowę Wojtusia.
Brawo, Wojtuś!
Nie do tej...
Jest, jest, uważaj.
Aj.
Tyle żeśmy się napracowali, żeby zdobyć gola i wsadzamy sobie dildo w dupę. Tak to właśnie wygląda, widzowie. Taka jest prawda futbolu. Nawet Mariusz Joby tego nie przewidział.
Brawo, Wojtuś! Zgadzam się. Gdyby to Aj, brawo!
A wam się chyba spodobało to przychodzenie na Żelbet.
No ale powiedzieliśmy, że jak jeszcze jeden mecz będziesz nas krzyczał, to...
Ja będę krzyczał na was?
Tak, kurwa, krzyczysz!
Nie krzyczę na was.
Krzyczysz.
Przepraszam, ale nie krzyczę na was.
Brawowski!
O kurwa.
Lutuj! Co sił w nocy, co ty robisz? Dlaczego?
Patrz, patrz jak się... A, ty nie widzisz tamtej perspektywy, ale Bonio będzie widział. Patrz jak się pięknie odbija w tym słupku słońce. Widzisz to? Nie.
Widzę, widzę, widzę.
Nagraj nas.
Prawie.
Tam się nic nie dzieje. Maciek musiał, jego lodówka i za kamerą Maciej Zysek.
O kurwa, ale mu dał, ciacho.
No.
Narciarz, narciarz, farciarz!
Mario, chodź!
La, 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 la.
Jak?
Ale dał.
Oj, ale wyskoczył Benjamin.
Benji ma wszystko fajnie, tylko timingu za chuja nie ma.
No. Oeee.
Faul! Bonio, strzelasz?
Bonio?
Chcesz wejść?
Redemption.
Ja jestem gotowy.
A nie wiem, czy my jesteśmy.
Oski strzelasz?
No, ja myślę, że to pójdzie wysoko.
Ja też.
Lutuj! No kurwa.
To szczerze to było chujowe, bo ani pod content, ani pod content, ani bramkę.
Ja mogłem strzelić. Dawaj, lutuj! Oj, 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 oj.
Dobra. Kurwa, nie mówi się, że trzy na jeden, bo to się źle kończy zawsze do chuja.
No, no!
Yes!
Rzuciłem zaklęcie kurwa odwrotne, więc mogło się to udać teraz.
Brawo, bestia! Bestia!
To było niespotykane w Żelbecie, żeby kont...
To jak nie my, tak jak...
Tu powinien szczerze Oskar po prostu nie strzelić. Że do momentu strzału byłoby okej. To by był taki żelbetoński klasyk.
I powinien bramkarza.
Znaczy Oskar to powinien minąć bramkarza i w słupek.
Albo się na mnie spojrzeli, dawaj Oski strzał! Jest! Hat-trick! To było cztery.
Dawaj dziubek!
Brawo, Toczy!
Zajdaj.
My jesteśmy drużyną niepełnowymiarową.
Niepełno, niepełnosprytną.
Dajemy to tak jak siano.
A to swoją drogą.
Gościem na środku.
Dziubek strzela gola teraz, patrzcie. Dziubek, Dziubek, Dziubek.
No.
A.
No! Jest! Dziubi!
Kurwa, zrobił!
Cieszynka, dziubek! Cieszynka! Zrób serduszko! Reakcja?
Nie no, no już za późno.
Reakcja.
No ale to się nie liczy.
Petarda.
Brawo, Dziubek!
W sumie to najczęściej do dziuby dziewczyny przychodzą na mecz.
A Rudy, nie? No nie, kurwa.
Pa, brama!
Nie!
Kacperek się nie umie dzisiaj wstrzelić.
Ej, on upatrzył tamten kurwa.
No. Tamten rurka. Wra wracaj po rurkę!
Kasper, rur, rurki nie wziąłeś! Już mu idzie.
Dobre podanie dałem, nie?
No tak.
Tychy mu wyłożył.
Bo Jezu, Bonio, ej! Bonio!
Dobra, mamy się ograniczać do trash talku.
Fair play!
To już lepiej mu coś powiedz.
Tutaj, a Inter to jest takie, co graliśmy w P L P i wygraliśmy jedną bramką.
Ale Bonio bronił tam.
Patrz.
Brama.
Ale Bonio bronił.
O ja pierdziusiam.
Wyjął.
Ja pierdziusiam.
Ja pierdziusiam. Żeby Żelbet awansował, to musiał zrobić swoją ligę, kurwa. Ej, ale to krycie tu to było żałosne, kurwa. Ty, pa jakie niebo ładne.
Piękne.
Kurde. Przy tobie to chuj. Dużo komplementów dzisiaj dostaję.
No, no, no! Tak jest!
Nie wracają, nie wracają!
Czemu mi dajesz fake info?
Oj!
O, kurwa, krótko, jak mu się tak chce, to krótko.
Yeah! Brawo!
When the night
Is gone.
O, was jest nasz. La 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 la.
Chodź, Matosku.
Ja mogę stać w środku.
C E O ligi, kurde. Awans przyklepany.
Dzięki.
Wygrane przed meczem.
Panowie, robota zrobiona. Robota zrobiona, teraz czas się bawić. A was
Awans jest nasz! La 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 la! La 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 la!
Sha-la-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la-la-la.
Miałem mówić, czemu nikt tego nie nagrywa.
Sha-la-la-la-la-la. Czujny.
Nie no.
Śpiewaj coś.
A jak to było? When the night has come do, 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 and the land is dark and the moon is the only light we'll see. Dum. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand, stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Czekaj, zgubiłem tekst. Oh, stand, stand, stand by me.